Bullseye.
Witajcie widzowie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Prince of Persia Dwa Trony. Wbijamy na nasz profil. Czytaj stan gry. Czemu mi pad nie reaguje? Co się dzieje? Zaraz zobaczę coś. No nie. Zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem. Ustawiłem wszystko od początku, tak jak ma być. Czytaj. Zrujnowany pałac, okej. Dobrze jest. Dobrze, tak jak było wszystko. <clears throat> I ostatnio tutaj skończyliśmy. Ale w tym odcinku nie będzie kamerki, bo... Aha. Bo mi się bateria wyczerpała poprzednio, pod koniec. A nie mam naładowanej żadnej. A chciałem teraz nagrywać. Okej. A, tu jest przepaść. Nie zauważyłem. Wychodzimy nie do góry, tylko do przodu. Wychodzimy do przodu, tak. Oczywiście. Tam już jest ziomek, czeka na nas. Nie w tą stronę. Chciałem. Co ty odwalasz? Dobra, załatwiliśmy go. I tu? Nie. Nie tutaj. Tylko tam. Okej. No, nie umiem w ogóle walczyć. Ej, zapomniałem, jak się walczy.
Tym. O. I tutaj mamy takie o. I tu są ziarna piasku. I po pierwsze to te nasze pojemniki na piasek bierze, znaczy nie bierze, tylko giewont, no, zapełnia.
Powiedz mi, gdy będziesz chciał jeszcze posłuchać.
I tutaj są ziarna piasku i za to się bonusy odblokowywują. Okej. I teraz chyba tu. Co ty odwalasz, ziomek? Okej. Wyrzucę sobie tą broń i wezmę tą. Okej. Mam mało życia, przydałoby się z pewnością. By się tutaj życie.
Kolejny raz za moją sprawą ruszają fale cierpienia. Zabierając Kajlinę z wyspy czasu, zmieniłem bieg historii. Bez piasków czasu nigdy nie byłem w Azadzie. Nigdy nie zabiłem wezyra. A teraz on żyje znów, wciąż wiedziony swoim szalonym pragnieniem.
Aha, o to chodzi.
Przyrzekałem jej, że nic się jej nie stanie.
Lol. O, to jest save.
Mam kontynuować od tego miejsca, kiedy wrócę. Dobrze, to świetne miejsce, żeby zacząć opowieść następnym razem.
Tak, okej. Tutaj. Spoczko. Czy powiedziałem tutaj? Nie wiem. Chodziło mi o tutaj. Jak powiedziałem tutaj, to sorry, ale się przejęzyczyłem.
Coraz bardziej zagłębiam się w pałacowe korytarze.
Ale mam nadzieję, że tak nie powiedziałem.
Jestem coraz dalej od swojego wroga.
Bo nie lubię tak mówić. Tak jest niepoprawnie językowo. Co to?
Moje ramię! Co się dzieje?
O, teraz patrzcie.
Co wezyr mi zrobił? Ja nie...
Patrzcie, tak właściwie nie patrzcie. Nieważne.
Przeszłość zatoczyła pełne koło. Książę sprawił, że jego najgorszy wróg zmartwychwstał. Co gorsza, przypadkowo oddał mnie w jego ręce, wywołując w Babilonie koszmarną plagę. Jakby tego było mało, książę niemal sam został zmieniony przez piaski. Uniknął śmierci, ale nie umknął bez skazy.
Obudź się, książę. Obudź się. Obudź się.
Jaka mina.
Nie masz jak wrócić, więc będziesz musiał znaleźć inne wyjście z tych kanałów.
Tutaj mamy save'ik.
Tylko szybko.
Czy następnym razem mam rozpocząć opowieść od tego miejsca?
Nie wiem po co, jak tam było wcześniej, ale skorzystam. To teraz to? Która teraz jest? 15, czyli to.
Ruszaj się.
Okej, ruszam się.
Co? Kto tam?
Okej. Ale fajnie się gra na padzie, znaczy skacze na padzie z tego. Znaczy po tym.
Uważaj. Deski są śliskie. Nie trać równowagi.
Deski, spoko. Tak ładnie powiedziane, gałką analogową. Spoczko. O, da się na to wyjść? Lol. Nie wiedziałem. I teraz tutaj.
Dobrze, dobrze.
Teraz tu.
Głowa niżej.
I tu. I tutaj są takie o.
Aha. Wydają się nie lubić światła.
Lol, ale fajne. A, zaraz. Chcę zrobić ten atak, co poprzednio zrobiłem.
Prowadź je do światła! Uderzaj, gdy są ślepe!
Loles, pomocy. Lol, co ja zrobiłem? Ej, to było fajne dosyć. Ej, fajny atak.
Niezłe ruchy.
O, okej. Aha. Dobra. Nie o to mi chodziło.
Okej. Chyba tu. I na dół. Znowu na dół. Chyba tak. Napijemy się. Okej. Spoczko. Tym mogą być ziarna piasku. Z tego co pamiętam. Ale nie wiem, czy dobrze pamiętam. Bo mogę źle pamiętać. To było fajne. Okej, tutaj. Nie da się tak skoczyć. Fajne. Fajno, spoko. Fajnie. Ale nie tu chyba. Tylko tu. Tak. Okej. I... Aha, okej. Myślałem, że to się zawala czy coś. Tu drzwi otworzył. Dobra, teraz iść czyli tam. Okej. Puszczamy się. Tu czegoś nie ma. To wygląda jak ziarno piasku. Tam. Okej. Tutaj. Spoczko. Już myślałem, że to nie tutaj. Już na wszelki wypadek nacisnąłem przycisk myszy. Zaraz. Stop. Jeszcze raz. Ej, nie umiem mówić. Pomocy. Całkiem zamulam. A, to się samo wsuwa, okej. Czemu się nie kręcisz? Okej. Chyba mamy w lewo iść. To pójdźmy w lewo za chwilę, jak się wysunie. Okej. Czyli tam. Okej. Dół chyba. Tak. O, i patrzcie na to.
Jesteśmy takim, o, takim ziomeczkiem. To jest trochę dziadowskie, że życie nam się traci.
Czym się stałem? Piasku.
Zrób jak chcesz, książę, ale masz zdolność niszczenia swoich wrogów.
I fajne jest to, że mamy taki giewont.
A teraz jej używaj.
Ale piasek nas ratuje. Znaczy życie nam daje. Ale fajne mamy to do wirowania.
Cóż to za zaleta? Nawet gdy walczę, stale słabnę.
Zabijaj ich więc.
Ech.
Niech ich siły życiowe odnowią twoje. Miłe uczucie, prawda?
Okej. Co ty robisz w ogóle? Okej. Już? I to, co mamy w ręce jako broń dodatkowa, to to jest to, co mieliśmy na ręce ostatnio.
A, wiedziałem, że potrafisz.
Okej. Teraz tutaj. Nie tutaj. Nie o to mi chodziło. No, z pewnością. Skaczę zupełnie nie tam, gdzie chcę. I co? Zginę chyba, bo nie wiem co czy... A, już wiem. Okej. Aha, spoko. No łap się tego. A i tak chyba zaraz zginę.
Zakładam, że to nie jest na stałe.
Będzie, jeśli tylko chcesz.
No bardzo chcę.
Nie chcę.
Jak traci mi się życie.
Ale będziesz chciał.
Zginę zaraz. O, jest. Trochę nic nie widzę, ale trudno. Dobra. I fajne jest też to. O, tak. Dobrze pamiętałem, że tu będą te giewonty. Piaski. Ziarna piasku tak właściwie. W dół. I tutaj. Tutaj fajne kombo zrobiłem.
Fajnie wygląda combo ten... No... Co ja robię w ogóle? Straciłem piasek przez przypadek. Znaczy... Zły przycisk nacisnąłem. Co tutaj jest? Siekierka, da się to wziąć? Nie. Dobra, nieważne. O, piasek, okej. Gdzie mam iść? O, tu też jest piasek. A, fajnie, że się da zebrać. Dobra, nieważne. O, tutaj.
Czemu mnie to spotkało?
Spoczko.
Zostałeś zarażony piaskami czasu, jak na pewno zauważyłeś. Może to sztylet, może to czas, który spędziłeś pomiędzy piaskami, a może pomiędzy udami cesarzowej. Tak czy siak opierasz się nim.
Aha. <laughs> To było
Prawie.
Prawie?
dziwne.
Cóż, stałeś się właśnie czymś raczej wyjątkowym, więc sądzę, że słowo prawie jest tu na miejscu. Pomyśl o tym w ten sposób. Dostałeś dar. Jesteś silniejszy, szybszy.
Okej.
Brzydszy.
No już, już.
No to fajnie wygląda.
To tłumaczy transformację. Ale kim ty jesteś?
Brzydsze, ale to i tak fajnie wygląda.
Jeszcze nie wiesz? Jestem twoim niewykorzystanym potencjałem, twoimi niezrealizowanymi marzeniami.
Gdyby zobaczył,
Jestem częścią ciebie.
jak wyglądają...
Jesteś wewnątrz mnie?
Tak, jak wygląda jeden z bossów, pierwszy. Okej, ledwo zdążyłem. Jak się z tym ziomkiem, to opłaca się rozwalać te rzeczy. Urny i wszystko. Bo... Nie, chyba do góry. Bo tam może być piasek. Nie do góry. No, okej. Czyli woda ten przemienia nas z powrotem. Spoczko.
Już po wszystkim. Woda wydaje się czyścić tę zarazę.
No właśnie.
Czemu kryłeś to przede mną?
Co? Miałem sobie popsuć zabawę?
Okej, tutaj. O, to jest fajny atak. I przy okazji jeszcze zabieramy broń temu ziomkowi.
No, lol. Zapomniałem, jak się broni. O, to jest też fajne. A, pomocy. Ej, zapomniałem, jak się robi ten fajny atak taki z zabraniem mu broni. O, jest. Udało się. No. Przydałaby się woda z życiem. No, kolejny tu jest. Okej. Spoczko. Mamy piasek znowu. Ile już mamy?
Powiedz mi, gdy będziesz miał czas posłuchać więcej.
57. Dużo dosyć. O, tutaj jest ten giewont. Okej. Hops. I tutaj jest pomieszczenie specjalne. Co są tu? Nie tu. Chyba. Nie wiem. Zaraz zobaczę. Hops. Hops. Tutaj czy nie tutaj? No nie wiem, żol. Tutaj, okej. Czyli za takimi giewontami są przedłużenie życia. I napijemy się tego i mamy przedłużenie życia. Tylko musimy, lol, zawał dostęp. Przejść pułapki. Wszystkie. A... O lols. To nie jest trudne. Zbytnio. O kurde, o kurde. Zginąłem przy końcu. Z pewnością. Ale nie, teraz się uda, bo wszystko.
Musi się udać. Ale mogłem cofnąć czas. Kurde. No, szybciej. Okej. Mamy pełne żyćko. O! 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 Nie! Nie, to było głupie. Maksymalnie. A no, jest. Udało się. Pasek zdrowia. Zdobyliśmy. Bardzo. Przydałyby się dwa ziarenka piasku. O, tam są urny, może będzie. Chociaż jedno. A może nawet dwa będą. O, dwa są, okej. Ale opłaca się rozwalać i mieć ziarna piasku, nawet jak nie potrzeba, bo bonusy są. Jakieś obrazki, filmy i wszystko. I fajnie, i fajno jest. Okej. I teraz idziemy tu. Spoczko. I tutaj jest save'ik. Nie to. Znowu nie to. To. Okej.
Czy mam kontynuować historię od tego miejsca, jeśli będę następnym razem opowiadała od tego miejsca?
Tak. Tutaj. I w tym momencie zakończę ten odcinek. Myślę, że wam się podobało. Znaczy, mam nadzieję, że wam się podobało. Mówi dla was ShogoonPL. Trzymajcie się. Cześć.